Na prąd po Polsce zapraszam na odcinek z cyklu Fotowoltaika. Cześć, witam, cześć, witam. Dzisiaj podsumowanie maja. Jak w maju pracowała nasza fotowoltaika. Dzisiaj zacznę od Excela. Więc tak, falownik nam zanotował trzysta siedemdziesiąt trzy kilowatogodziny produkcji. Licznik nam zanotował w strefie pierwszej dwieście dwadzieścia cztery, czyli prądu drogiego, i w strefie drugiej, czyli prądu taniego, sześćdziesiąt dwie kilowatogodziny. Razem dwieście osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin, co daje nam autokonsumpcję na poziomie osiemdziesięciu pięciu kilowatogodzin. I tutaj produkcja z jednego kilowatopika za maj to było prawie sto trzydzieści kilowatogodzin z każdego kilowata, mówiąc potocznie, który mamy na dachu. Dajcie znać oczywiście w komentarzach jak zwykle, jak u Was to wyglądało, ile w maju z jednego kilowatopika udało Wam się wyprodukować. I tak, moje szacunki. Zysk na autokonsumpcji to jest sześćdziesiąt złotych, a zysk na tym, co wysłaliśmy do sieci, to jest dziewięćdziesiąt jeden złotych. Suma korzyści sto pięćdziesiąt złotych. I tu płynnie przechodzimy do drugiego tematu, bo tutaj ta suma powinna być ponad dwieście złotych, dwieście paręnaście złotych. Dlaczego tak uważam? No dlatego, że gdyby liczyć tak, jak według mnie jest w ustawie, no to możemy sobie policzyć osiemdziesiąt procent z taniej energii, którą wysłaliśmy do sieci, do sieci, osiemdziesiąt procent drogiej energii, którą wysłaliśmy do sieci, no i stawka za, za energię trzydzieści trzy grosze i siedemdziesiąt pięć groszy, tak to u mnie jakoś teraz wygląda. Więc powinno być tutaj sto pięćdziesiąt złotych z tego, co wysłaliśmy do sieci, a nie sześćdziesiąt. No i tu jest cały czas przepychanka z rozliczeniami. Wysłałem o, aktualnie znowu kolejne dwa pisma do Tauronu. A jeszcze chciałbym się Was podpytać, bo może ktoś jest tu mądrzejszy ode mnie. Przeczytam, dam oczywiście link do, do tego, do tej ustawy. I to mamy taki punkt pięć b. W przypadku gdy prosument energii odnawialnej lub prosument zbiorowy energii odnawialnej rozliczany jest według taryfy wielostrefowej, mój przypadek, rozliczenie, o którym mowa w ustępie trzecim, następuje w sposób określony w ustępie pięć a, przy czym, i tu jest to według mnie najważniejsze, i to chyba się pojawiło jakiś czas temu dopiero przy tej nowelizacji, w pierwszej kolejności rozlicza się energię elektryczną pobraną w tej samej strefie czasowej. Czyli no dalej nie wiem, jak tego Excela liczyć, czy wkładać tutaj dziewięćdziesiąt złotych, czy te sto pięćdziesiąt, dajcie znać w komentarzach. Nie wiem, nie wiem, jak będzie wyglądał mój rachunek. Złożyłem prośbę o takie dodatkowe rozliczenie, zobaczymy, jak się do tego ustosunkują. Wysłałem link do tej ustawy, zobaczymy, jaka będzie odpowiedź. Także temat, temat Tauronu ciągle żywy.
Kontynuując dalej, co my tutaj mamy? Zwrot z tej inwestycji pod tytułem fotowoltaika, więc do zwrotu pozostało nam cztery tysiące pięćset dwanaście złotych. Gdybyśmy mieli G jedenaście, to byłoby to trzy tysiące dziewięćset trzydzieści jeden, przy czym zawsze zaznaczam wtedy, płacilibyśmy dużo wyższe rachunki, bo my sporo prądu tego taniego nocnego dokupujemy. I jeszcze taka jedna ciekawostka, sto trzydzieści złotych sobie tu zanotuję, żebym nie zapomniał. Ktoś ze znajomych dostał automatyczne przedłużenie umowy, bo miał tam taryfę sprzedawcy, nie miał cennik, miał cennik, a nie taryfę sprzedawcy, no i tam po dwóch latach automatyczne odnowienie, jeśli nie wypowie, to automatycznie odnowi się na taką ciekawą opcję. Opcja o tyle ciekawa, że mamy wtedy gwarancję ceny w przyszłym roku, czyli będziemy mieli tą samą cenę energii, ale opłata handlowa od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to będzie sto trzydzieści złotych. Więc jeśli ktoś zignoruje takie pismo, a zużywa bardzo mało prądu, no to automatycznie co miesiąc będzie miał sto trzydzieści złotych opłaty handlowej. I myślę, że guzik mu z tego, że będzie płacił mniej za prąd, bo jeśli to jest jakieś małe mieszkanko, mieszka jakaś tam e, biedna babcia, no to e, myślę, że dostanie zawału, jak będzie miała sto trzydzieści złotych co, co miesiąc płacić za opłatę handlową. Także to tak przy okazji tauronowych tematów e, zaznaczam, żeby czytać to, co do nas przychodzi, bo z taką sytuacją się ostatnio e, spotkałem. I jeszcze rzucimy okiem, co tu SolarMan nam pokazuje. Wyglądało to tak w maju, bardzo, bardzo ładnie. Tutaj widać, że ładna była pogoda. Rekordowy był osiemnastego maja i też dajcie znać w komentarzach, czy u Was też tak było, bo ciekawy jestem. Prawie osiemnaście kilowatogodzin z mojego dwa przecinek osiemdziesiąt osiem kilowatopika, który mam na dachu. Najgorszy był dwudziestego piątego maja, dwa przecinek pięćdziesiąt dwa. I jeszcze tutaj rzut oka na ten najlepszy osiemnastego maja. Widać, gdzie tutaj u mnie w lecie traci się produkcja. No traci się ta produkcja tutaj rano, bo mam zacienienie, a potem, jako że mam na południe, no to, to już tutaj od godziny gdzieś dziewiątej jest wszystko ładnie symetrycznie. Natomiast tracę troszkę rano, ale to mówię, w lecie to nie jest problem. Zimą jest taki problem, że w ogóle produkcja nie wychodzi na swoje szczyty, nawet gdy jest pełne słońce, bo, no bo mam zacienienia po prostu i to zacienienia takie od gałązek, listków, jeśli takowe zostaną, czyli takie przypadkowe zacienienia i one są na wszystkich panelach, więc tutaj nawet optymalizatory myślę, że niewiele by, by wniosły. No i chyba, no i chyba tyle. Takimi tematami zostawiam maj. Podsumowanie. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję ślicznie patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.